Witajcie w Retro Revival, programie, który przypomina o świetnych, choć zapomnianych już grach z przeszłości. Każdy odcinek to podróż do czasów, kiedy te tytuły królowały na naszych ekranach i dostarczały niezapomnianych emocji. Przygotujcie się na dawkę nostalgii i odkrywanie na nowo gier, które zasługują na ponowne odkrycie. Zaczynamy Retro Revival.
A long time ago, on the continent of Orana, the once magnificent Empire of Stars had crumbled into oblivion, paralyzed by its own power-hungry legions and torn asunder by an ancient and merciless evil. But the 10th Legion, the dying empire's most valiant soldiers and most trusted, withdrew far to the west, to a land called Ebb, seeking to preserve what their empire had lost. Here, in the rugged mountains and rich valleys of their new home, they founded the Kingdom of Ebb, a kingdom that has embraced peace and freedom for 300 years. But there was a price. Few now remember the evil that opposed them. Fewer still recall the dark sorceries cast to save them. And none could foretell that one humble farmer would stand between a vengeance from the past and the survival of the kingdom.
The Krug are attacking. I couldn't hold them back. You have long been my friend, but you can do nothing more for old Lord. Go to Stonebridge. Find Gyorn. If the Krug have elsewhere betrayed us, your bravery will be needed by the king. Go now.
Dungeon Siege to jedna z gier, która na zawsze odmieniła krajobraz gier RPG. Wydana w 2002 roku przez Gas Powered Games, stała się jednym z kluczowych tytułów w swoim gatunku. Przełomowe podejście do rozgrywki łączące elementy akcji i strategii przyciągnęło rzesze fanów. Gra oferuje unikalne doświadczenie, w którym gracze mogą nie tylko walczyć, ale także zarządzać drużyną i rozwijać swoje postacie.
Świat EHB, w którym rozgrywa się akcja, jest pełen przygód, tajemnic i niebezpieczeństw. Wizualna jakość gry, która wówczas była imponująca, oraz możliwość eksploracji otwartych lokacji sprawiły, że Dungeon Siege zdobyło uznanie zarówno krytyków, jak i graczy. Innowacyjny system walki w czasie rzeczywistym oraz płynna animacja postaci były na tamte czasy prawdziwą rewolucją. Produkcja zachwycała różnorodnością lokacji, od ogromnych lasów po mroczne lochy. Ponadto Dungeon Siege umożliwia graczom zbieranie lutów i rozwijanie umiejętności, co zwiększa satysfakcję z rozgrywki. Mimo że od premiery minęło wiele lat, Dungeon Siege wciąż cieszy się sympatią fanów, a jego wpływ na gatunek RPG jest nie do przecenienia. Tytuł ten stał się inspiracją dla wielu późniejszych gier. Warto zatem przypomnieć sobie, dlaczego Dungeon Siege zyskał taką popularność i jakie elementy przyczyniły się do jego sukcesu. Fabuła koncentruje się na krainie EHB, która staje w obliczu niebezpieczeństwa z rąk złowrogiej siły. Gracz wciela się w rolę bohatera, który wyrusza na misję ratunkową, by uratować świat przed zagładą. Historia rozwija się poprzez interakcje z postaciami niezależnymi, które prowadzą do różnorodnych zadań. Na początku gracze dowiadują się o zagrożeniu ze strony zła, które zagraża ich wiosce. W miarę postępów w grze bohater zbiera drużynę, która wspiera go w walce. W EHB czekają liczne wyzwania i potwory, które tylko czekają, aby zagrażać bohaterowi. W trakcie eksploracji gracz odkrywa zawirowania polityczne i konflikt między różnymi frakcjami. Fabuła jest wzbogacona o wątki zdrady, przyjaźni i poszukiwania prawdy. Każda decyzja, jaką podejmuje gracz, wpływa na rozwój wydarzeń, co czyni historię bardziej angażującą. Zróżnicowane lokacje, od górskich szczytów po ciemne lochy, są pełne tajemnic, które czekają na odkrycie. Z każdą ukończoną misją bohater zdobywa doświadczenie, co pozwala mu rozwijać umiejętności. Relacje z towarzyszami również odgrywają kluczową rolę, dodając głębi fabule. W miarę postępów gracz odkrywa mroczne sekrety świata EHB, co dodatkowo podsyca ciekawość. Dungeon Siege został stworzony przez Gas Powered Games, firmę założoną przez Chrisa Taylora, który wcześniej zyskał uznanie dzięki Total Annihilation. Prace nad grą rozpoczęły się w 1998 roku, a premiera miała miejsce kilka lat później, w kwietniu 2002 roku. Gra została wydana przez Microsoft, co zapewniło jej szeroką dystrybucję i marketing.
Już od pierwszych zapowiedzi Dungeon Siege zyskało dużą uwagę mediów, co tylko zwiększyło oczekiwania wobec tytułu. W chwili wydania gra była jedną z najbardziej zaawansowanych technologicznie RPG, oferującą nowoczesną grafikę i animację. Sukces Dungeon Siege przyniósł firmie Gas Powered Games znaczne zyski, a gra sprzedała się w milionach egzemplarzy. Jej wpływ na branżę gier był na tyle istotny, że zainspirowała wiele późniejszych tytułów. W 2003 roku wydano dodatek Dungeon Siege Legends of Arana, który wprowadził nowe postacie i lokacje. A w 2005 roku premierę miała kontynuacja Dungeon Siege 2. Sukces gry nie tylko umocnił pozycję Gas Powered Games w branży, ale także zapoczątkował powstawanie innych gier z serii. Jedną z największych zalet Dungeon Siege jest jego system zarządzania drużyną, który pozwala na kontrolowanie do 8 postaci w czasie rzeczywistym. Gracze mogą tworzyć zróżnicowane strategie, dostosowując drużynę do swoich potrzeb. Gra oferuje otwarty świat, który zachęca do eksploracji i odkrywania nowych lokacji. Każda lokacja jest bogata w detale, co sprawia, że świat gry jest żywy i autentyczny. Wizualna jakość Dungeon Siege była na ówczesne czasy rewolucyjna, a efekty świetlne i animacje postaci zachwycały graczy. System lutowania jest niezwykle satysfakcjonujący. Każdy pokonany przeciwnik może przynieść cenne przedmioty, co zwiększa chęć do dalszej gry. Gracze mają możliwość rozwijania umiejętności swoich postaci, co pozwala na dostosowanie stylu gry. Muzyka i dźwięki w grze tworzą odpowiedni klimat, co dodatkowo wzbogaca doświadczenia z rozgrywki. Możliwość dostosowania ekwipunku postaci sprawia, że każdy gracz może stworzyć unikalnego bohatera. Dodatkowo gra oferuje system przyjaźni, który wpływa na interakcje w drużynie. Elementy RPG są zrównoważone z dynamiczną akcją, co sprawia, że gra jest emocjonująca. Omawiany tytuł jest również dostępny w trybie kooperacyjnym, co umożliwia wspólne przeżywanie przygód z przyjaciółmi. Ogólnie rzecz biorąc, Dungeon Siege zapewnia graczom niezapomniane doświadczenie, które mogą wciągnąć na długie godziny. Dzięki swojej różnorodności gra potrafi dostarczyć wiele radości zarówno nowym, jak i doświadczonym graczom. Jednakże produkcja nie jest pozbawiona wad. Niektóre zadania mogą stać się powtarzalne, co prowadzi do szybkiego znużenia. Mimo otwartego świata niektóre lokacje wydają się puste i mało interesujące. Chociaż system walki jest dynamiczny, niektóre mechaniki mogą być trudne do zrozumienia dla nowych graczy. Ograniczone możliwości interakcji z postaciami niezależnymi mogą wpływać na głębię fabuły. Krytyka dotyczy także ograniczonego rozwoju postaci, co sprawia, że niektóre aspekty RPG są mniej satysfakcjonujące, ale pamiętajmy, że jest to gra z 2002 roku.
Dungeon Siege zdefiniowało nowe standardy w RPG, łącząc akcje z zarządzaniem drużyną i otwartym światem. Gra zachwycała grafiką, płynnością rozgrywki i systemem walki w czasie rzeczywistym. Chociaż niektóre misje bywały powtarzalne, ogólne wrażenia pozostawały pozytywne. Sukces przyniósł dodatek i kontynuację, a sama gra zapisała się jako ważny tytuł w historii gier, inspirując kolejne produkcje RPG i rozwijając społeczność moderów. Mimo upływu czasu, Dungeon Siege wciąż cieszy się uznaniem za swoje innowacyjne podejście do rozgrywki i zarządzania drużyną.